Siemaneczko widzowie, jestem DominoMokino. Dzisiaj gram w Fortnite'a i dzisiaj robię <clears throat> challenge tylko zielone bronie. Długo nie nagrywałem, trzy dni nie nagrywałem, to już jest długo, bo jestem trochę chory, tak jakby. <clears throat> Mam taką, trochę mam zdarte gardło, ale to nic. Dawajcie łapkę w górę, subskrypcję. Lecimy. Nie wiem, jakiego wziąłem skina. Na pewno mam tego skina, co wyświetla się wam na ekranie. Mam zlagowaną myszkę. O nie, jednak tego skinka. Nie wiem, czy widzicie tą myszkę, ale nie. Szybko. O, szybko. Jakby co, to moja pierwsza gra. Już dziewiętnasta czterdzieści jeden, co dziwne. <clears throat> Leci. Trochę mi laguje. Ale to nic. Zielony item tam jest. Mój pierwszy zielony item to S. Lecimy. Co jest? Ale mnie to wywaliło. Co jest? Mam lagi duże. Teraz lecę na moją ulubioną miejscówkę. Lecimy. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. Chociaż nie, polecę sobie na ten domek. Jeżeli ktoś tu leci, to mam przechlapane tak naprawdę. Chyba że będę miał od razu zieloną broń.
Ta. Niebieski S M K. Super. No to jest drugi niebieski S M K. Ja to nie mogę każdy. Lak. Jest S M K. Aha, mam to brać niby. Pyk. Co jest? Jest, mamy już dwie te, ale mi laguje. Nie mam żadnej pompy. Tu coś powinno być. Snajpa! Dobra, ważne, że jakaś pompa jest. Granaty też mogę takie różne brać. O, leczonko. Leczonko. Mam najgorszą pompę. Nie ma tu ludzi, co najgorsze. Chociaż nie wiem, czy jakiś człowiek będzie miał na końcu zielone item. Ciągle te pistolety. Weź ode. Nic tu nie ma. Usiu. Dawać mi tu jakiegoś człowieka. Barak. Nie, lotnik. Wiem, że mogłem mieć flinta, ale nie chcę flinta. Chcę jakąś pompę zieloną. Dewastator. O, wiele lepsze. Ta też pompa jest dobra, ale najlepsza jest dewastator właśnie. Chcę spotkać jakichś ludzi. Jakieś ludziska. Spamę. Spamowanie mam różne takie. Do spamowania mogę S M G mam. Tak, to coś mi nie idzie.
Tak ja nagle dostaję. Potrzebuję jednej bardzo ważnej rzeczy. Czyli tak naprawdę katany do prze przechodzenia, lepszej pompy. Daj mi to. Dobra. Nie wejdę. Ktoś tu jest. Jest tu ktoś? Co jest? Leży jeden. Jakiś nubek. Nie wiem, w co, w co on się chciał bawić. Tam się mocno nawalali. Albo to są. Takie nagle ktoś wychodzi tam i robi apteczkę. Aptekę. Jest tu ktoś? Halo? Co jest? Mam za darmo, to biorę. Gdzie są ci ludzie? A, to to ludzie. Ludzie?
Co jest? O ja.
Halo, halo.
Halo, halo.
Sima.
Wiesz, że lepiej później będę z tobą grał, bo teraz nagrywam na YouTube'a.
Serio?
No.
<laughs> A jak się nazywa twój kanał?
DominoMokino. Razem.
DominoMokino, tak?
Tak. Znaczy ja mam teraz challenge. Tak jakby.
Jak, jak? O kurde, ej, to ty jesteś na tym profilowym?
Tylko zielone item. No.
To ty?
Który?
No na profilowym twoim.
No pa. Tak.
Mhm.
Nawalają się gdzieś. Nuby, gdzie jesteście? Gdzie oni? O ja. Wow, spokój. Leży jakiś nubek. Są coś. Takie nagle kolejnych dwóch gości.
A co, a ty jeszcze nagrywasz, tak?
No, dopiero zacząłem. Ale to jest tylko jedna gierka i szybko.
No nie no, to możemy nagrać jeszcze jeden film, że one v one.
Wow, co jest? Gościa mam.
Co?
Gościa mam po prostu.
Że u ciebie w domu?
Nie. Ale dostał kraka. Spokój.
No to gdzie masz gościa?
No gościa w grze.
Jakiego?
A jakiegoś nubka. Bambiczko. Ucieka. Ale bambik. Dostał. Dostał trzydzieści dwa. Wow, spokój, nubie. Jeszcze tu jest jakiś gość, to szybko go zniszczę. Gdzie ten jego nubek, do którego strzelał? Wow! Lecę na tego nuba. Oj, oj, oj. Szybko z nim zrobię.
Ja i Co jest? Kolejny gość do mnie. Ale się. Chodź, nubie. Wow, spokój. No wchodź. Ale że nubie. Cztery fragi i tak szybko cztery fragi.
Robisz?
Dawno nie miałem tak szybko cztery fragi.
A jaki ty challenge robisz?
Ja?
No.
No czekaj, powtórz, bo ja się zamyśliłem.
No jaki challenge robisz?
No tylko zielone itemy, już ci mówiłem. Znaczy ja, ale co ja gadam, te. Tylko bronie.
Aha.
Tak.
Ale tylko bronie challenge.
No.
Tak? Bez leczenia.
Nie, tylko zielone bronie challenge. A te leczenie mogę każde. Bo tak to teraz bym już leżał.
No w sumie tak właśnie. A to możemy ten, jak skończysz ten film, filmik, film, to ten, to na wyspę leć.
No. Wow! No.
No to możemy nagrać one v one, wiesz, ja z tobą.
Nie. Na wyspę bym nie leciał, no, no bo tam spocuchy są, a ja mam zieloną. Kto by wygrał tam z zielonymi itemami? No, na pewno ja.
Ja.
No ty. Tracę naboje na najgłupszą rzecz na świecie.
Masz dwieście trzydzieści ammo. Tylko.
No nie.
W sumie i tak ci się nie opłaca iść na wyspę, bo tam nie możesz nic, nie możesz nic podnieść.
No właśnie. Ktoś mnie jeszcze ogląda oprócz ciebie. O, lama tu była.
Mhm.
Lecimy do rifta. Ludziska, szukam was. Takie nagle wyspa. Ciu. Takie nagle mam laga. Jestem na wyspie. Co jest? Ktoś tam leci też.
A katany możesz używać?
No mogę do przechodzenia. Wow, ktoś mnie bije. Tam się nawalaj.
Bobki uciekły. Gdzie? Co jest? Gdzie on jest? Tam. On myśli, że mnie stamtąd trafi. On ma osłonę jakąś by... Lecę na tego buba.
Albo możemy zrobić jakiś challenge razem na duo.
No, ale musisz mieć zgodę rodziców.
W sensie?
Musisz mieć zgodę rodziców, żeby grać ze mną.
Co?
No co ja zrobię, że takie są głupie przepisy na... Na te cosie. Na YouTube'a. Nagra, nagrałem jeden film z y, kolegą bez pozwolenia jego rodziców i od razu.
I co? I co się stało?
Co mnie strzelasz, bambiku?
Co się stało yy, ten...
No.
Jak nagrałeś z nim film?
No.
A co się stało z tym twoim kolegą, jak nagrałeś z nim film po prostu?
No i dostałem tak jakby... Yy, no od, od YouTube'a dostałem ogłoszenie, że nie mogę mieć takich filmów. Znaczy nie, no mogę mieć takie filmy, tylko... A, że no nie pozwala YouTube takich filmów. Jakby tylko to YouTube zauważył, no to...
Ale że z kolegami po prostu?
No. Gleba ktoś tu jest. Ja. No, bo gdzieś uciekł. Co mnie... Spokój się, koleś! Naprawdę? No co jest? Jakie ja mam nieszczęście? Muszę to wziąć. To ja to zabunduję, żeby nie było, że ktoś mi to weźmie. Ja to muszę zabudować, żeby nikt tego nie wziął. A weźcie już mi to. Nara. O, tam się nawalają. Idziemy do tych bubów. Czemu siedem osób zostało i mam siedem kili? To jest nienormalne.
Sześć osób.
No, sześć. Tam się nawala. Dobra, lecę z, na nich z grubej bani. Co jest? Myślałem, że nie. Ale lecę.
Tam się nawalają te bubki. Pepe. Cicho. Taki mały frak. Tu chłop też miał chyba jakiś challenge, albo nie zbierał w ogóle itemów. Bo jak patrzę na innych itemy, no to patrzę, o Jezu, jakie mocne, a ja, ja to z takimi itemami już mam osiem kili.
Bo grasz na zwykłych. Jakbyś grał na arenę, to...
No co mnie bijesz, nubie?
Skolapsuj to.
Chociaż nie, to bym bił.
Po co zbudował? Skolapsuj to.
No kolapsuję.
No w ogóle po co musiał mieć, żeby kurde takie coś zbudować? Po co? I to trafił w tę budowlę, tak? No pewnie on ma katanę albo coś.
Nara.
Co on robi? Ma spider stepa.
Czemu on to musiał mieć? Ta, co ja strzelam do samego siebie takie. Haha, cztery osoby zostały do końca. Czyli połowa moich killi. Śmieci. Wow! Nie! Dobra. To na tyle, widzowie, ja już idę do lobby. A jakoś mi tam poszło. To dzięki na